Dzień dobry, a raczej dobry wieczór, bo jest godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt sześć w piątek. Ja po całym tygodniu pracy pełnej wyzwań postanowiłem zejść do warsztatu i trochę tutaj podziałać. Dzieci już smacznie śpią, więc mam czas tylko dla siebie i to w miejscu, w którym mam najwięcej przyjemności. Słuchajcie, spakowałem sobie aluminium, cztery paczki, dziewięćdziesiąt dwa kilogramy aluminium, aluminium odlew, aluminium sektor, aluminium, e, wszystkie aluminium, <laughs> jakie miałem, prawie wszystkie, bo tutaj zobaczcie, jeszcze cały karton odlewu, e, no a tam takie drobiazgi, e, ale to, co znalazłem na drugim kanale O Z O i to leci oczywiście do wyzwania. No tutaj e, te cztery paki muszę wysłać. No i jak się okazało, sprawdziłem na stronie Metalleo, nie mogę tego wrzucić do ich boksa, tylko muszę zamówić kuriera. No szkurde, jak mnie coś takiego wkurza. Jeżeli jest możliwość, to dlaczego nie ma takiej możliwości? No dramat. E, mam tutaj te cztery paki, każda z nich mniej więcej po dwadzieścia pięć kilogramów, jedna jest mniejsza, bo ma tylko osiemnaście, tylko i aż. No, także w sumie, w sumie jest tutaj dziewięćdziesiąt dwa trzy kilogramy e, aluminium, które chcę wysła-, wysłać, żeby odzyskać trochę kapitału. No i tak, muszę to wszystko na stronie wpisać, no i zamówić kuriera. No a wiecie jak to jest, że kurierzy przyjeżdżają w różnych godzinach, niby tam można podać godzinę, w jakich, w jakich właśnie godzinach ma kurier podjechać, no ale wiecie jak to działa, no z doświadczenia wiem, że to w ogóle nie działa. Dobrze, że ona ma urlop jeszcze cały tydzień, e, także pakuję to i, e, i postaram się w, zaraz w poniedziałek lub w środę e, odeskortować, nie, wyprawić to e, po, po, po prostu do Metalleo. Zobaczymy jak to pójdzie. Dobra, spakowałem też sobie, zobaczcie, skrzyneczka pusta. Spakowałem sobie kolejne dwadzieścia pięć kilogramów do depozytu miedziowego. Zobaczcie, dwadzieścia pięć kilogramów i sto gramów na worek. No i tutaj jest sama miedziucha. Taki miks posegregowałem sobie, bo zobaczcie, gdzie to jest. Tutaj. Tutaj wyciągnąłem z tego całą miedź błyszczącą. No jest tu ze trzy cztery kilogramy. No i miedź kawałkowa. Niech się wbiera, to na pewno będzie do sprzedaży. Tak jak zresztą to tutaj, <laughs> co leży w kącie, co już wam pokazywałem. Tu jest Milbera, a tutaj jest troszkę pobielanej. Pobielanej miedzi u mnie mało. No i paczki, paczki jeszcze stoją, ale dzisiaj wam jedną pokażę. Na pewno to będzie ta paczka, no i będziecie bardzo zdziwieni, także <laughs> poczekajcie chwilę i zobaczycie. No tutaj z ostatnich zakupów to jest te jedenaście kilogramów. No teraz już nie ma jedenaście, bo dorzuciłem do tego, bo stąd musiałem wziąć to. <laughs> Tak to wygląda. Dlatego tutaj pewnie koło dychy zostało i to trafia zaraz do białej skrzynki, ale nie będę już tego wyrzucał z torby, tylko z tej reklamówki, tylko włożę, żeby już się to tam nie plątało.
Dobra, odkładam ten worek na miejsce. Te paczki też odkładam na bok i no, w poniedziałek dopiero wyjadą. No szkoda, że nie można tego wrzucić do tych ich boksów, bym po prostu wrzucił i miał z głowy, a tak to zawsze coś. No, nie lubię czegoś takiego, no trudno, dlatego ten InPost był świetny, bo podjeżdżało się do paczkomatu, ładowało i z bańki, a tak to zawsze gdzieś z tyłu głowy jakaś szuflada otwarta. E, no dobra, uprzątam to sobie, odłożę to na boczek, e, no i pokażę wam, co jest w tej paczce, e, bo jest bardzo ciekawa, <laughs> także zaraz wracam. Paczka już na honorowym miejscu, ale zanim, zanim ją otworzę, to zobaczcie, jeszcze to aluminium odlew, które zostało, dwadzieścia pięć kilogramów. No jest tego tutaj trochę i trzeba będzie też jakiś karton wydziwić na to <laughs> i wysłać w następnej kolejności, bo chcę się pozbyć już większości surowców, no żeby odzyskać kapitał, no wiadomo, bo może trafi się jakaś inwestycja, znowu trafi się jakiś ciekawy zakup, warto trochę gotowy przy sobie mieć. Dobra, przechodzimy do tej paki, bo już wam mówię, o co chodzi z nią i dlaczego możecie być zaskoczeni. Ano dlatego, że okej, tak powinno być dobrze. E, Dlatego już kiedyś wam wspominałem o takim kanale Propolisowa Chata, e, którą prowadzą ludzie, którzy mm, lubują się, miłują się w, <laughs> w pszczelarstwie, produkują różne wyroby pszczelarskie i nie tylko. No i ja u nich w sklepie złożyłem zamówienie. Ja już tą paczkę wcześniej otworzyłem i już wam mówię dla, dlaczego. Ano dlatego, że zamówiłem tam dwa małe miody i pyłek pszczeli, więc paczka powinna być dużo mniejsza. Przyszła większa, no i byłem zdziwiony, więc otworzyłem od razu. Mówię, może jakiś zwrot trzeba zrobić czy coś. E, dlatego otworzyłem, żeby, e, żeby z tym nie zwlekać. No i e, już wam pokazuję, co do mnie przyszło. E, przyszedł do mnie list, no list e, przyszedł do mnie, więc zachowam jego treść dla siebie, bo jest bardzo fajna, ale zachowam to dla siebie. E, a tutaj zobaczcie, co mi przyszło właśnie z propolisowej e, chaty. Wypełnienie, to zawsze się przydaje. No i zobaczcie, e, jest tutaj troszkę dobroci, naprawdę wielkiej dobroci. A tak jak i ja, i cała moja rodzina uwielbiamy miód, uwielbiamy wszystkie pszczele wyroby, a że zapasy troszkę się kończyły. Dlatego postanowiłem właśnie w propolisowej chacie zrobić, link oczywiście zostawiam do kanału na dole i zachęcam do odwiedzenia. I zobaczcie, co do mnie przyszło. Miód wiosenny, który mają w swojej ofercie, w swoim sklepie, także <laughs> super. Ja zawsze zamawiam mniejsze słoiki, ponieważ wolę zamówić częściej, a tak, żeby otwarty jakiś duży słoik długo nie stał. Także jest miód wiosenny.
Taki zamawiałem właśnie. Jest miód wielokwiatowy. Kolor niby podobny, ale jednak się różni. Dlatego też zamówiłem, bo wielokwiatowy też bardzo, bardzo lubię. Tu jest kolejny, większy słoik tym razem, który tak jakby dostałem trochę w prezencie. Dlatego byłem zdziwiony, że ta paczka taka duże, duża i tu jest miód lipowy. Lipowy najbardziej lubią moje dzieciaki, zresztą w ogóle miód lipowy jest <laughs> dla dzieciaków polecany, bo jest najłagodniejszy, dlatego super. I dalej. Zobaczcie, syrop z sosny. Syrop z sosny naprawdę bardzo dobry na odporność, bardzo dobry, bardzo dobrze działa przeciwko przeziębieniom i w różnych innych schorzeniach, przeważnie z tego co pamiętam jeszcze ze szkoły, to właśnie w takich sprawach oddechowych. Dlatego, dlatego też jestem zaskoczony, że dostałem, bo mówię, nie zamawiałem na razie, na razie zamawiałem właśnie dwa miody i jeszcze jedną rzecz, którą zaraz wam pokażę. Także syrop też dostałem tak jakby w prezencie. No super, bardzo dziękuję. Dalej, to co mnie też bardzo interesowało i też złożyłem takie zamówienie, jest to pyłek pszczeli, a pyłek pszczeli to jest naprawdę e, no, takie naturalne złoto, zresztą do złota bardzo podobne e, kolorystycznie, ale to jest naprawdę bomba mm, witaminowa, mikroelementowa i naprawdę też działa super na odporność. E, Można dodawać do różnych potraw, różnych mm, e, przyrządzanych, nie wiem, nawet płatków z mlekiem, e, bo to jest naprawdę skarb. Dlatego też sobie to zamówiłem i będziemy wcinać <laughs> całą rodziną zapewne. No i jeszcze też jakoby w gratisie dostałem piękne dwie świeczki z wosku pszczelego. No pachnie świetnie. I drugą wam już pokazuję. Troszkę większa, w takim klasycznym kształcie. No ale zapach, słuchajcie, to jest rewelacja. Takie oto mi się zamówienie złożyło. Dostałem troszkę więcej, już wam pokazuję z bliska i naprawdę bardzo zapraszam na kanał do Propolisowej Chaty. Zapraszam do nich bardzo, żeby może niekoniecznie zgłębiać wiedzę pszczelarską, ale żeby się dowiedzieć wielu ciekawych rzeczy, no i popróbować tych ich produktów. Zobaczcie, miody, pyłek pszczeli, syrop z sosny i świeczki, które swoim zapachem i blaskiem na pewno <laughs> będą umilać te wczesnowiosenne wieczory. Jeszcze raz zapraszam do Propolisowej Chaty. O, tutaj macie też e, nazwę strony, tam mają sklep, można naprawdę e, zamówić, e, zamówić fajne, naturalne, no i przede wszystkim polskie produkty, nie kombinowane jak gdzieś tam w sklepach czy na bazarach, bo wiecie jak to jest. A tu przynajmniej jest pewność, że to jest dobry polski, naturalny produkt. I nie jest to film sponsorowany w żaden sposób. Po prostu lubię wspierać polską, naturalną jakość i dobrą jakość. Dlatego z miłą chęcią i pełną odpowiedzialnością polecam propolisową chatę. Odwiedzajcie. No dobra, moi drodzy, a ja tymczasem zabieram się za odzysk surowców, które znalazłem ostatnio na złomowisku. A jak było, no to zobaczcie. No i witam was, moi drodzy, na kolejnych złomowych poszukiwaniach. No i pierwsze co, <laughs> to mi się rzuciła taka nadpalona miedziucha. Trzeba ją chyba wrzucić do torby. Chociaż jeszcze się zastanowię, bo nie wiem jak to oskurować w razie czego. Dobra, zobaczymy, ale pokażę wam. Już tutaj solidne płytki mi wpadły do torby. Zobaczymy, co będzie dalej. A widzę, że świeżynek trochę jest. Dobra, idę szperać. Tu zobaczcie, coś się wysypało. Kupa silników. O, tu jakieś takie. To bardzo lekkie. Wiecie? Także sobie je odpuszczę. Jest ich tutaj kilka. Ale widzę, o, jest zaworek. Wrzucam, zobaczcie, dwa młotki. Prawie nówki. Widać, że są pęknięte tylko trzonki. No takie świeże. Nic starego, ale oczywiście też je wrzucam do torby. Tu mam solidny kawał aluminium. Też ląduje do torby. Tu jeszcze takie o elementy. Kolejne. Jest ich tutaj parę. Wszystko czyste aluminium, także zabieram. Kształtka mosiężna też wpada. A tutaj za dużo rozkręcania. Zobaczymy. O, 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 o. A tu jest kawałek miedziuchy z mosiądzem. Wpada. Co tu jeszcze? Kolejna kształtka i kolejna, i jeszcze jedna, i jeszcze jedna. Patrzcie, czysty mosiądz. Wpada. Dobra, pogrzebię tu jeszcze trochę, może tych drobiazgów się znajdzie więcej. Nie wiem, co to było, zobaczcie, ale starusieńki sprzęt jakiś elektroniczny. Jeden transformator, drugi transformator. Zobaczmy, może uda, może uda się te transformatory wykręcić. O, tutaj trzeci. Fajne. Zobaczymy, czy mi się uda. Nie mam zbyt wiele czasu, więc dzisiaj tak szybko. O, tam chyba druga część tego czegoś leży. O, tam, tam. No zobaczymy. O, tam jeszcze jest kawałek jakiegoś. Nie wiem, czy to Czy telewizor był jakiś, czy co? Patrzcie tu, ale się dostać do tego nie ma szans. Tu zobaczcie, rurka miedziana. Tu idzie, tu, tu, o tu, tam, tam. <laughs> Normalnie miedziana, pomalowana rurka. Zobaczę, może uda się też ją wydobyć. No, wrzucam do torby. Ale ten sprzęcik mnie interesuje. Zaraz postaram się do niego dobrać. Patrzcie, jaka waga szalkowa. Nie wiem, nie jestem w stanie rozszyfrować nazwy, ale zabieram ją. Ona poleci do Dariusza. Może uda mu się ją wskrzesić. Wygląda na bardzo, bardzo starą. Szkoda, że nie ma drugiej szalki. Jedna jest. No zobaczymy. Może ktoś z Was potrafi rozszyfrować nazwę. To bardzo poproszę. Ale ona leci do renowacji, do Darka. Uda się, to się uda. Nie uda się, to trudno. Dużo nie waży. dwa pięćdziesiąt za kilogram. Może z pięć złotych będzie kosztowała. Dobra, jeszcze tu po, pogrzebie i lecę dalej. Dobra, chyba starczy na dzisiaj. Trochę tematów wpadło. Lecę na wagę, płacę i zmykam do warsztatu. Już po ważeniu szesnaście i pół kilograma. Kosztowało mnie to cztery dychy równo. Dlatego lecimy do warsztatu zobaczyć, co i ile uda się z tego odzyskać. Patrzcie, jak tego jest niewiele. Niby szesnaście kilogramów, ale trochę waży właśnie ta waga, młotki, bo jeszcze tego wziąłem, którego też tam mogliście e, zobaczyć. Pominąłem go, ale wróciłem. No taki jakiś murarski. No ale jest. Także to wszystko no, do odzysku później. Waga do Darka, do renowacji. Może mu się uda coś z niej zrobić. Działająca, sprawna, także fajnie. Tu nawet ma jakąś taką wklejkę, e, chyba ołowianą, jako chyba do, do wytarowania tej wagi, no nie wiem. E, no i te młoteczki. E, no i to jako zysk odroczony. No a tutaj <laughs> widzicie to, co się udało pozbierać. Tu jest gotowe aluminium odlew, tu gotowa miedź, jedynie uchwyt do zdjęcia, transformatory do rozłożenia, a te są fajne, bo wystarczy dół odbić i cewka wychodzi, także szybka miedziucha. Tu już miedziucha praktycznie <laughs> odzyskana, z dławików na miejscu, no jedynie ta rurka do oddzielenia z mosiądzem. Mosiądz to też praktycznie gotowy, tu jest chyba tylko jeden element stalowy do wykręcenia, także złomu będzie mało. No i elektronika, z elektroniki też odzyskam sobie radiatory aluminiowe, wiadomo. No i te cewki toroidalne czy transformatory toroidalne też sobie dzisiaj wymontuję, dlatego że płytka i tak pójdzie jako klasa C. No bo wiadomo, tu nie ma jakichś tam wielkich dobroci, także te cewki sobie odzyskuję. Dobra, moi drodzy, myślę, że tam z dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut będę miał to wszystko ogarnięte, także widzimy się już chyba na podsumowaniu, żeby zobaczyć, jak będzie z opłacalnością. Cztery dychy na pewno jest do odzyskania, no a wartością dodaną na pewno te starocie, które gdzieś tam kiedyś zostaną zapewne sprzedane. No okej, biorę się za robotę, no i zobaczymy, jak czasowo to dzisiaj wyjdzie. No i patrzcie, po dziesięciu minutach pracy zostały mi tylko te płytki do ogarnięcia, z nimi pójdzie szybko.
Kwestia tylko wyjęcia tutaj tych dwóch radiatorów i tych cewek, bo dzisiaj, tak jak powiedziałem, je sobie, je sobie oddzielę i wydobędę z nich miedziuchę. Także tak, a tu pójdzie naprawdę szybko, bo wystarczy to wysunąć te stalowe blaszki, oddzielić. No i gotowy aluminium mix, no bo radiatory są liczone jako, e, jako aluminium mix. No i dobra, i z drugą podobnie. I mamy drugą załatwioną. O! Ta bardziej uparta. I jeszcze podlinkuję Wam e, film z mojego drugiego kanału. Może będziecie chętni zobaczyć, a może bardziej posłuchać mojej rozmowy z oszustem, który chciał się ze mną, a dokładnie z moją żoną, bo dzwonił do mojej żony, <laughs> chciał się podzielić zyskami z bitcoina, z wirtualnego portfela, który niby moja żona zakładała dwa lata temu. <laughs> Akurat udało mi się nagrać tę rozmowę. Co prawda od drugiej minuty, bo zanim wziąłem swój telefon, włączyłem dyktafon, no to parę tych minut właśnie przeleciało, ale meritum i sens tej rozmowy na pewno został dobrze uchwycen, uchwycony. Także zapraszam, zapraszam Was bardzo. Zostawię link w opisie. Oj. No i posłuchajcie sobie, jak, jak oszuści teraz działają. Chociaż ja wiem, że tych rozmów jest sporo publikowanych w internecie, ale powiem Wam tylko tyle, że im więcej, tym lepiej. Niech ludzie wreszcie przestaną się dawać na to nabierać, bo <laughs> no taki wałek i naprawdę dziwię się, że ludzie dają się na to nabierać. No ja wiem, że może są osoby, które nie są tak biegłe w tym wszystkim, no ale z drugiej strony, no jeżeli ktoś nam chce dać pieniądze za darmo, to już nam się powinna lampka zaświecić. No bo w dzisiejszych czasach nie ma nic, że o, ktoś tam coś tam i już zarobiliśmy. E, tak nie ma. Zresztą jest wiele przekrętów na, na właśnie na takie rzeczy, e, gdzie obiecują nam szybki zarobek. Nie ma szybkich zarobków. Jeżeli chcemy zarobić, no to niestety albo istety właśnie trzeba na to poświęcić trochę pracy. No jaki uparty ten. Tu trzeba jednak poodcinać. Sam nie wyjdzie. Dlatego jeszcze raz zachęcam. <clears throat> Zobaczcie ten film. Link w opisie. Jest na kanale Ozo właśnie. Ja sobie tam zbieram puszki do wyzwania, a w tle rozmowa z oszustem, który Posługuję się takim wschodnim, mocno wschodnim akcentem. Dlatego zobaczcie sobie, ja już tutaj mam cyk oddzielone. Tą małą, te mm, transformatorki małe zostawiam. Wydłubię sobie tylko tego okrągłego. O. I gotowe. Dobra, płytki ogarnięte. Szybciutko rozwijam sobie tę e, miedź z tych transformatorków. No i zaraz podsumowanie, no bo wszystko <laughs> gotowe. Także mówię, to jest kwestia dwudziestu do dwudziestu pięciu minut dzisiaj. No i zobaczymy, czy te czterdzieści złotych się odzyska, no bo jest trochę gratów takich starych, gdzie zysk będzie odroczony. No a zobaczymy, czy te surowce wtórne pokryją ten zakup. Także odwijam szybko to i lecimy do podsumowania. Wszystko ogarnięte, kadr wagowy ustawiony i zaczynam podsumowanie od elektroniki, od tych kilku płytek. Kilogram dwieście siedemdziesiąt gramów na elektropace, one po cztery pięćdziesiąt, pięć siedemdziesiąt dwa zapisuję. Oczywiście wszystkie metale kolorowe liczę po cenach skupu lokalnego. Zobaczymy, jak się uda moja wysyłka, pierwsza wysyłka do Metalleo D H L-em. Jeśli wszystko pójdzie sprawnie, no to zobaczymy. Może zacznę liczyć znowu po cenach z Metalleo, ale póki co ceny lokalne i aluminium w całości po pięć złotych. Jest go cztery kilogramy pięćdziesiąt dwa gramy, po pięć złotych, dwadzieścia złotych i dwadzieścia sześć groszy. Zapisuję, no to prawie dwadzieścia sześć złotych odzyskane. Nie będzie dzisiaj jakiegoś wielkiego rekordu, no ale myślę, że zakup się zwróci. Ok, złomik. Taruję wiadro i złomu może ze dwa kilogramy. No prawie dwa i pół po osiemdziesiąt groszy, złoty dziewięćdziesiąt cztery, zapisuję dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dwa. No i lecimy z tym droższym kolorkiem trochę. Yy, taruję. Dobra. I mamy mosiądz pobielany. trzysta, trzysta czterdzieści sześć gramów po szesnaście złotych. pięć pięćdziesiąt cztery. Zapisuję. trzydzieści trzy czterdzieści sześć. Mosiądz żółty po siedemnaście złotych. piętnaście siedemdziesiąt jeden. Zapisuję czterdzieści dziewięć złotych i siedemnaście groszy, czyli już jest troszkę na plusie. No i na koniec miedź. Miedzi kilogram siedemset dwadzieścia po trzydzieści złotych jako miks pięćdziesiąt jeden sześćdziesiąt. I zapisuję stówka, <laughs> sto złotych siedemdziesiąt siedem groszy, czyli sześćdziesiąt złotych na plusie. A trzeba pamiętać, że mam jeszcze to. Zysk odroczony, jak ja to zwykłem nazywać. Dwa młotki, raczej trzy młotki. Waga, waga do odnowienia do Dariusza. Dlatego zobaczcie, całkiem fajny odzysk dzisiaj.
I to w dwadzieścia pięć minut, <laughs> dlatego taka stawka jest rewelacyjna. No dobra, moi drodzy, kończąc, oczywiście zapraszam jeszcze raz Was na kanał Propolisowa Chata. Ja już tych produktów popróbowałem i naprawdę miody są rewelacyjne, pyłek pszczeli jest rewelacyjny, wszystko jest rewelacyjne. Także jeżeli macie w zamyśle, w planach zakup miodu, no to możecie wziąć pod uwagę właśnie zakup w Propolisowej Chacie. No dobra, odzysk super, ja jestem zadowolony. Zapraszam Was też na film z mojego drugiego kanału, gdzie rozmawiam z oszustem internetowym. Zobaczcie, jak należy takich oszustów traktować. Straciłem w sumie osiem minut swojego życia, ale ubaw miałem popachy. No dobra, moi drodzy, trzymajcie się, widzimy się w następnym odcinku. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość najbliższa, a jeśli nic na złomowisku nie uda się wygrzebać, no to mam swoje złomowe zapasy, które czekają i się powiększają. Dlatego widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, miłej niedzieli Wam życzę, miłego popołudnia. No i chyba idzie wiosna, <laughs> także będzie dobrze. Trzymajcie się, do zobaczenia.